Witam serdecznie Państwa. trzeciego czerwiec dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. To taka nietypowa sytuacja. Co one tu szukają pod tym daszkiem? Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, co tu ta rodzina pszczela szuka pod tym daszkiem. Co prawda ja w innej sprawie przyszedłem do pasieki, ale czyżby one ruszyły do oblotu? Ciężko powiedzieć. Dobrze będzie to wszystko zlustrować. Co tu jest grane? Co tu jest grane? Czy to chodzi o rabunek? Czy poważniejsza sprawa? Zobaczymy. Hmm. Proszę Państwa, co ona tu kombinuje? Kiedy ja się zbiorę, żeby już można było się dobrać do tych magazynów. Zobaczę ostatnią ramkę. Czy są na ostatniej ramce, czy nie są? Są. Jak Państwo widzą, jak powiedział Wawrzyk, ojcku Warzy, Wawrzynek czy Wawrzyk, że te zdechlaki mu to nie spadzi jodłowej jeszcze przyniosą w tym roku. Tak mi napisał na wiosnę na komentarzu. Taki pszczelarz. No często mnie krytykuje, wkurza mnie, ale często pisze i fajnie, gościu. I pewnie jego słowa mogą się okazać prorocze. Zobaczymy, co jest z przodu gniazda. Proszę Państwa, do przodu gniazda dochodzi dopiero. O, tu zasklep. Tu zasklep. Zobaczymy, co jest w środkowej kondygnacji. I jak więc Państwo widzicie, żeby pszczoły coś zgromadziły do ula, to nie musi być wylotek otwarty na oścież.
Jak wrota w stodole. I na małym wylotku rodzina też jest w stanie coś przynieść. No zobaczę, co tu dalej jest. Zobaczę, co tu dalej jest. Ach! Ach, udało się. O kurde. Udało się. Proszę Państwa. Ja ledwo dycham. A tu zobaczymy środek. Noże. Niczym założę wszystko, dojdę do siebie i pomyśleć, że to jest rodzina. O, drodzy Państwo, tu mi weszła matula pszczela. Hmm. No niestety. No nawet i miseczka matecznikowa jest. Tu będę się musiał pofatygować i przepatrzyć. Przepatrzyć po plastrach za tą mateczką. Może się uda ją namierzyć. Tak, wszystko zaczerwione. Tu też jej nie widzę. To ci niespodzianka dla Janka. No w tym okresie niestety już matki lubią przechodzić. To jest przy kratach poziomych, a przy pionowych to masakra, co się działo w mojej pasiece przy tych Kaukazach. Czy ona się, o tak, proszę Państwa, ta rodzina już wpada w nastrój rojowy. Zobaczymy na innych plastrach. No niestety tę rodzinkę, ten korpusik muszę wyczepać na deskę przedwylotkową, sprawdzić kratę ogrodową. Tu nie ma innej alternatywy, proszę Państwa. Tu trzeba sytuację wyjaśnić kategorycznie.
Może być krata ogrodowo gdzieś niedolegająca. I niestety mateczka pszczela zrobiła to, co ma, zrobiła, i pomyśleć, że tych pszczół słabo było w czterech uliczkach z zimy i na zimę, w cztery uliczki. Cztery uliczki, no plaster, który mija jakoś starowędza. Cztery uliczki, jakby to powiedzieć, w czterech uliczkach siedziały, ale do czterech uliczek im daleko było. No i zaraz to wszystko trzeba zlustrować, dobrze wyzaglądać, gdzie tu matka, a może jest w półnadstawce, w trzeciej kondygnacji. No, jest taka dość nieprzyjemna sytuacja, no ale to zaraz będę sprawdzał, ale już nie na wizji. Muszę to wykryć i zlikwidować. Niestety. Tylko deska przedwylotkowa może mi sytuację w tym przypadku uratować. I jak Państwo widzą, tyle naplanuje człowiek. No dość wysoko poszły. Dość wysoko poszły te pszczółki moje. I to trzeba będzie jakoś hmm, ich temperament, ich temperament, yy, proszę Państwa, okiełznać. No i w tym chwili kończę to nagranie i serdecznie się z Państwem żegnam.